Siema widzowie. Dzisiaj gramy w nową grę Roxka. Znaczy już taką nie nową. Została stworzona z 5 milionów egg. Ty widzicie to? Kolejny update będzie za dużo godzin. Jak ktoś chce pety jakieś, nie wiem jakie. No, jak ktoś chce pety, jakieś takie, bo tych mam dużo na przykład, albo nie wiem, jakieś 21, jakieś po 20 koła, jak ktoś chce pety, to dodawajcie mnie i dołączajcie do klanu. Dołączajcie do klanu, warunek to 200 drewna każdego rodzaju, tego najlepszego, drugiego najlepszego i królewskiego to 100 co tydzień. Jak chcecie do klanu, to warunki. <clears throat> Na razie w klanie są tylko moi koledzy są w klanie. Tutaj dwóch. A więc zapraszam. I klan się nazywa Je. O, tu jest mój kolega jeden, bo jest aktywny. A nie wiem, możemy najpierw pościnać drewno. Mam najlepszą siekierę, znaczy drugą, bo nie mam tej z Robuxy. Więc ten. Dawno nie było odcinka, sorry. I dzisiaj będą może dwa. Postaram się, żeby były. Jak będę miał czas. Jeden będzie jakoś o 18, 19, no i też będzie z tej samej gry. A więc no. I pamiętajcie. To nieważne. Ja tutaj drewno wpłacę do klanu. 100, czekaj. 100 tutaj wpłacę. Dobra. Żeby było na tego, na miejsce, żeby było, bo tutaj można budować miejsca.
Czekaj, czekaj. Jak on się przesiadł? Bo najpierw był ten umięśniony, najpierw był na tym miejscu tutaj, o, gdzie ja teraz jestem. Dziwne. Gdzie on jest? Dobra, idziemy na pierwszą krainę, bo tam można najwięcej drewna zbierać. To ja też sobie odbiorę to. No bo czemu nie? Dobra, widzowie, tego. No. Teraz będę miał drewno. Nie wiem po co, ale zbieram. A nie, wiem w sumie. Tylko że czekajcie. Chodźmy na ostatnią krainę. Tutaj. I tutaj można budować. Podstawowy, za 4 godziny będzie podstawowy pociąg. O 18 równo. No to w sumie... Nie. <laughs> No to ja kupię ten. Ja zbieram na lampy teraz. No to muszę jedno te drewno zniszczyć, jedno. I teraz idę tutaj. Czekajcie. Jak słyszycie coś, że tam, to telewizor jest odpalony. Przymknę drzwi. No chyba już teraz nie słyszycie.
Czekaj, ile ja mam tiketów? No 100 mam, bo przez przypadek wydałem. Bo ja zbierałem sobie na autorebirfy i przez przypadek kupiłem autoklikera, a już miałem go. Znaczy, że za gemy go kupiłem. A później przez przypadek za tikety. Okej, ile mam tego? No potrzebuję jeszcze trochę. Jak wam się nudzi, to przewincie sobie do jakiejś, nie wiem, 10. może minuty. Teraz Atlanti. Czekaj, tu zapomniałem, że tu coś jest za tym. Tu 24, to... No, okrążę tą mapę parę razy i tego. I starczy mi drewno na wszystko. No. Dobra, robię wam cięcie. Dobra, już nakopałem tego drewna, teraz muszę tego nakopać. I zgadnijcie, jeszcze nie skończę, bo muszę jeszcze drugiego najlepszego nakopać i pierwszego. No dużo roboty mam, jak chcę zrobić te, to. No więc tego.
Okej, dobra. Tylko ja nie pamiętam. Chyba 50 potrzebowałem tego drewna stąd. Chyba. Chyba 50, nie wiem. Ale tu się łatwo zbiera drewno, mega. No w 10 sekund. W 10 sekund. W 10 sekund ja to otoczyłem. No teraz muszę dużo czekać, a więc dobra, robię wam cięcie, aż nie będę miał tych wszystkich drewien. Dobra, ścinamy ostatnie drewna. Nie wiem. Ostatnie 3. Tutaj kupię te. Ej, dobra, to od razu wszystkie. Nieźle. Tutaj. Tu to mam. Nie. Ale musiał dużo rzeczy zbudować. 500 drewna? Ile? Dużo. Nie no, ale tak to wszystko nie, tak wszystkiego nie mam. Czekajcie, a ja powinienem mieć tego. Prezenty tutaj. Za grę. Ja powinienem mieć prezenty. Więc nie, dopiero za 2 dni, nieważne. Ja prawie 25 tysięcy jajec otworzyłem. Nie otworzyłem, ale prawie. Jeszcze 350 jajek i będę miał. No, a więc nie wiem, co teraz możemy robić. Chyba zakończę odcinek. Możemy jeszcze minutę pootwierać. Możemy jeszcze minutę pootwierać jajka, ale myślę, że nic mi nie wypadnie.
Uuu, legenda. Ty, nie spodziewałem się. Takie zakończenie odcinka? Dobra, nara.